Jeżeli wyznajemy nasze grzechy, Bóg jest sprawiedliwy, wierny i sprawiedliwy i nam przebaczy. Pierwszy list Jana, wersety 9-10 z pierwszego rozdziału. Zapraszam. Witajcie, kończymy już pierwszy rozdział pierwszego listu według świętego Jana. Wersety 9 i 10 brzmią tak. Jeżeli wyznajemy nasze grzechy, Bóg jest wierny i sprawiedliwy, aby nam przebaczyć grzechy i oczyścić nas z wszelkiej nieprawości. Jeżeli mówimy, że nie zgrzeszyliśmy, robimy z Niego kłamcę i nie ma w nas Jego słowa. Mówiłem o tym już wiele razy. Jeżeli ktoś mówi, że nie zgrzeszył, że nie grzeszy, robi z Boga kłamcę. Oczywiście, kiedy zaczynamy poznawać Boga, kiedy jesteśmy zbawieni, to widzimy w naszym życiu, że Bóg usuwa wiele ohydnych grzechów. Nad niektórymi musimy sami popracować i dzięki łasce Bożej jesteśmy w stanie z wielu problemów, z wielu grzechów, z wielu nałogów wyjść. Pamiętajmy, że nie może być zbawiony nikt, kto nie uważa siebie za grzesznika. Czasami ludzie mówią, jestem dobrym człowiekiem, nikogo nie zabiłem, nikogo nie skrzywdziłem w jakiś okropny sposób. Ale pamiętajmy, nie powinniśmy porównywać się z Hitlerem czy Stalinem, ale raczej z Jezusem Chrystusem. To On doskonale pełnił wolę swojego Ojca i my powinniśmy Go naśladować w tym. Kiedyś usłyszałem takie zdanie: pamiętaj, jeżeli będziesz ukrywał swój grzech, Bóg go upubliczni, a jeżeli wyznasz swój grzech, Bóg go zakryje, Bóg zapomni o nim. Myślę, że warto przytoczyć Psalm 32. Wielu biblistów uważa, jest pewnych, że Dawid, król Dawid, napisał ten psalm w kontekście grzechu z Batszebą i związanej z nim konfrontacji z prorokiem Natanem. I zobaczmy kilka wersetów. Psalm 32, wersety od 1 do 4. Dawid pisze tak: błogosławiony, komu przebaczono występek, komu grzech zakryto. Błogosławiony człowiek, któremu Pan nie poczytuje nieprawości i w którego duchu nie ma podstępu. Gdy milczałem, moje kości schły od moich całodziennych narzekań. We dnie i w nocy bowiem ciążyła na mnie ręka Pana. Usychałem jak podczas letniej suszy. Widzimy, Dawid mówi, kiedy nie chciałem przyznać się do swojego grzechu, kiedy nie chciałem zobaczyć swojego grzechu, kiedy nie chciałem Boga przeprosić za swój grzech, usychałem.
Kiedy milczałem, moje kości usychały. Moje życie nie miało sensu. Moje ciało obumierało. Traciłem energię życiową, traciłem wolę do życia. Życie było dla mnie ciężarem. I widzimy, że właśnie taki może być skutek trwania w grzechu. Kiedy jesteśmy blisko Boga, kiedy staramy się żyć Jego wolą, pełnić Jego wolę w swoim życiu, widzimy, że nasze życie nabiera sensu, lecz kiedy przychodzi grzech, radość znika. I to samo widzimy w naszym życiu. Kiedy zgrzeszymy, kiedy zaczynamy żyć po swojemu, kiedy nie chcemy słuchać dobrych rad, dobrego Boga Ojca, nasze życie może być coraz gorsze, coraz smutniejsze. Czasami możemy mieć wrażenie, że żyjemy w piekle, ale kiedy zbliżamy się do Boga, zaczyna pojawiać się radość, prawdziwa radość. W tym samym psalmie, werset dalej, w 5. wersecie Dawid pisze: wyznałem Ci swój grzech i nie kryłem mojej nieprawości. Powiedziałem, wyznam Panu moje występki, a Ty przebaczyłeś nieprawość mego grzechu. Dawid wyznaje grzech, Dawid przychodzi do Boga, nazywa grzech po imieniu, przeprasza za ten grzech, przeprasza, że popełnił ten czyn, a Bóg mu przebacza. I kilka wersetów dalej czytamy, Dawid pisze już w zupełnie innym nastroju: weselcie się w Panu i radujcie się sprawiedliwi. Wykrzykujcie radośnie wszyscy prawego serca. Więc widzimy, kiedy zaczynamy grzeszyć, często w naszym życiu pojawia się smutek, pojawia się samotność, pojawia się ból życia, ale kiedy wyznamy ten grzech, przechodzimy jakby do nowego stanu wiecznej szczęśliwości z Bogiem, która rozpoczyna się już teraz. Zaczynamy patrzeć na życie pozytywnie. Sytuacja grzechów jest bardzo złożoną. Może się tak zdarzyć, że konsekwencją grzechu jest odebranie tej radości życiowej. Oczywiście czasami przychodzą na nas wielkie problemy, wielkie trudności. Pamiętajmy, każde wyznanie grzechu jest nazwaniem grzechu, tak jak go widzi Bóg. To nie jest jakieś hurtowe powiedzenie: Panie Boże, przepraszam Cię za wszystkie złe rzeczy. Ale jeżeli zgrzeszymy, a pewnie większość z nas grzeszy codziennie, to powinniśmy konkretny grzech wyznać Bogu, konkretne nieposłuszeństwo, konkretny zły czyn, konkretną złą myśl wyznać Bogu i za nią przeprosić Boga. My często bagatelizujemy grzech. Kiedyś trafiłem na taką listę, na takie porównania, która moim zdaniem bardzo mocno oddaje to, jak grzech jest faktycznie, jak wielkim złem jest grzech. Posłuchajcie. Każdy grzech jest naruszeniem świętości Boga i przekroczeniem Bożego prawa. Człowiek często nazywa grzech wypadkiem albo przypadkiem. Bóg nazywa to obrzydliwością. Człowiek nazywa swój grzech pomyłką. Bóg nazywa grzech bluźnierstwem. Człowiek może nazywać swój grzech błędem, a Bóg nazywa go wrogością człowieka wobec Boga. Człowiek może nazywać swój grzech fascynacją. Bóg mówi, że każdy grzech to śmierć. Człowiek może nazwać swój grzech niedomaganiem, a Bóg mówi, że każdy grzech to nieprawość. Człowiek może nazwać swój grzech drobiazgiem, a Bóg mówi, że każdy grzech jest przestępstwem. Człowiek może nazwać swój grzech słabością, a Bóg mówi, że każdy grzech jest niegodziwością. To ważne, abyśmy pamiętali o tym, że każdy grzech jest przestępstwem przeciwko Bogu, jest sprzeciwieniem się woli Boga. I mówiłem o tym we wcześniejszych odcinkach. Wiele od patrzenia naszego na Boga zależy od tego miejsca, jakiego Boga znamy, jakiego siebie znamy. Człowiek, który jest grzesznikiem, który nie chce słyszeć o Bogu, jest tak naprawdę przeciwnikiem Boga. I postrzega bardzo często Boga jako surowego ojca, jako złego księgowego, który zlicza wszystkie jego występki, jako policjanta, który czyha tylko na to, kiedy człowieka złapać na najdrobniejszym przestępstwie i srogo ukarać. Ale Bóg taki nie jest. Kiedy zaczniemy poznawać Boga, kiedy zaczniemy czytać Pismo Święte, szczególnie zachęcam do czytania Nowego Testamentu, zobaczymy Boga, który jest dobrym Ojcem, Boga, który jest miłością, Boga, który ustala pewne zasady, my nazywamy je przykazaniami, nie po to, żeby nałożyć na nas jakieś straszne pęta i więzić nas w tej naszej złej woli, ale po to, aby nam pomóc. Dobry ojciec także nakłada na swoje dzieci różne ograniczenia. Na przykład każdy tato czy mama powie dziecku, aby nie brało noża do buzi. Powie dziecku, aby nie dotykało kontaktu. I jest wiele takich sfer. Powie mu, aby zbyt bardzo nie wychylało się przez okno, szczególnie jeżeli mieszkają na przykład na 10. piętrze w jakimś bloku. Każdy dobry rodzic nakłada pewne ograniczenia na swoje dzieci. Im te dzieci są mniejsze, tym tych ograniczeń musi być więcej, bo dzieci robią dużo głupot, bo dzieci nie znają jeszcze całości świata i mogą bardzo łatwo, małe dziecko w bardzo łatwy sposób może sobie wyrządzić ogromną krzywdę, która tak naprawdę może nawet toczyć się, trwać z nim przez całe życie. Jeżeli małe dziecko wychyli się z pierwszego lub z drugiego okna, wypadnie z tego okna, to skutki tego mogą trwać całe życie. Jeżeli młody człowiek, który lubi skakać do basenu na główkę, uderzy głową w dno, może uszkodzić kręgosłup i skutki tego mogą być przez 50-70 lat.
Tak wygląda Bóg, który jest ukazany w Słowie Bożym. Dlatego ważne jest, abyśmy czytali Słowo Boże. Czasami, szczególnie w Polsce, ten obraz Boga jest bardzo zniekształcony. Jest pokazany Bóg właśnie bardzo często jako jakiś sędzia, jako jakiś policjant, może nawet nie tyle sędzia, co prokurator, który próbuje oskarżać za wszelką cenę wszystko, co tylko mu się nie podoba. Jednocześnie mam wrażenie, że wielu ludzi uważa Boga za zgrzedliwego starego dziadka, który czepia się wszystkiego, co się młodym ludziom podoba. Bóg taki nie jest i zachęcam do tego, aby zacząć czytać Słowo Boże. Jeżeli już czytasz, to skup się na Nowym Testamencie i zobacz, jak postępował Jezus w stosunku do ludzi, bo On jest najdoskonalszym obrazem Boga Ojca, który jest niewidzialny. Za dzisiaj dziękuję. Zapraszam w kolejnym tygodniu na kolejny odcinek z pierwszego listu Jana. Zostańcie z Bogiem.